Cześć, z tej strony Mateusz. Witajcie w ten póki co zaskakująco pogodny dzień. Przyjechałem wczoraj do Dusznik Zdroju, takiej malowniczej miejscowości położonej na granicy Gór Stołowych i Gór Bystrzyckich, by w nadchodzących dwóch dniach wziąć udział w naprawdę fajnej zabawie, o której opowiem Wam więcej trochę później. Dzisiaj akurat będę zwiedzał Góry Bystrzyckie. Zapraszam. Ta zabawa, o której wspominałem, to coś na kształt takiego maratonu pieszego. Przy czym w tym klasycznym maratonie wygrywa ten, kto po prostu dobiegnie na metę jako pierwszy. W tym przypadku natomiast wygrywa osoba, która zgromadzi największą liczbę punktów. Punkty zdobywa się za pokonany dystans. 1 km to 1 punkt. Pokonywane przewyższenia, 100 metrów w pionie to 1,5 punktu. No i przede wszystkim odwiedzanie ciekawych miejsc, sprecyzowanych jeszcze przed startem. Ich punktacja jest różna, w zależności od trudności dotarcia do celu. No i może pamiętacie, podlinkuję, w tamtym roku brałem już udział w jednej edycji. Porwałem się na taką dosyć długą pętlę, 46 km, co sprawiło, że kolejnego dnia już nie <laughs> mogłem wyjść na szlak. Dlatego w tym roku postanowiłem trochę inaczej podejść do tego, tak bardziej krajoznawczo. Będę sobie odwiedzał konkretne, ciekawe miejsca, robił krótsze pętelki. Zamierzam wykorzystać całe 2 dni na to. No i pewnie z tego też powodu materiał z tej zabawy zmontuję osobno, a tymczasem zapraszam Was na najwyższy szczyt Gór Bystrzyckich, czyli na Jagodną. Podchodzę sobie taką wygodną drogą, niewiele się tutaj dzieje. Szlak niekiedy ją opuszcza i wkracza w las, ale wydaje mi się, że jeżeli będziecie podążać wzdłuż tej szutrowej drogi, to też dotrzecie na szczyt. To jest pewnie dobra informacja dla rodziców z pociechami, które wymagają jeszcze pchania wózka. No i zacząłem sobie pod schroniskiem, pod Jagodną. Niebieski szlak mniej więcej w godzinę 20 powinien mnie doprowadzić do szczytu. Widoków może brakuje, ale i tak czuję się spełniony jako turysta, bo wszedłem na górę marzenie wielu osób, czyli na Sasin. A widok ze szczytu wygląda mniej więcej tak.
Trochę złowrogo wyglądają te chmury i zaczyna kropić, dlatego idę już w kurtce. Po wczorajszej przygodzie i wycieczce na Orlicę już nie popełnię drugi raz tego błędu, kiedy szukałem rozpaczliwie kurtki już wtedy, kiedy zaczęła się ulewa. Jeśli natomiast chodzi o Jagodną, szlak dalej prowadzi taką szeroką drogą, widoków nie ma, dlatego podzielę się z wami ciekawostką. Otóż Jagodna posiada dwa wierzchołki i niedawno okazało się, że ten, który tradycyjnie uchodził za wyższy, wcale nim nie jest. Wyższy jest raptem o kilka metrów, znajdujący się trochę na północ wierzchołek północny. No i to może rodzić pewnego rodzaju problemy, zwłaszcza jeżeli kolekcjonujecie koronę gór Polski. Przy czym przyjęło się, że jeżeli ten projekt sobie realizujecie, no to i tak odhaczacie miejsca, które są wpisane na listę. No i okazuje się, że nie zawsze są to te najwyższe wierzchołki. Jeszcze jedna ciekawostka i niespodzianka, bo może zastanawiacie się, co ja robię na takim szlaku, który chodzi za nudny. Otóż na wierzchołku, ale tym uznawanym za niższy, czyli tym tradycyjnym, znajduje się nowa wieża widokowa. Nie taka nowa, wzniesiona pewnie 2 lata temu. No i w ostatnich dniach już kilka tych wież odwiedziłem, więc ta będzie następna. Wybrałem jednak opcję podążania tą szeroką drogą, bo te odbicia do lasu wyglądają dzisiaj tak. Nie oszukujmy się, to nie jest najciekawszy szlak na świecie. Jest za to bardzo spacerowy, a przecież niektórzy takie właśnie szlaki lubią. Nie jest też przesadnie długi i wydaje mi się, że to też dobra propozycja na przykład dla rowerzystów. Można sobie szybko tutaj podjechać na wieżę, pooglądać widoki. A co do widoków właśnie, to się wypogodziło. Ten poziom chmur jest zdecydowanie ponad otaczającymi mnie górami, więc liczę, że z wieży będzie naprawdę sporo widać. Zastanawiałem się, jak wygląda tutejsza wieża i jest niestety łudząco podobna do tej konstrukcji na Kłodzkiej Górze, czyli też na szczyt prowadzą takie ażurowe schodki, co nie napawa mnie specjalną odwagą, ale jestem już praktycznie na szczycie. Jest pięknie.
Panorama naprawdę świetna. Trochę bałem się, że te chmury popsują widowisko, ale skądże? Nawet było lepiej, bo podkreślały krajobraz. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Ja już schodzę. Buja tą wieżą, tak samo jak tą nad Kłodzkiej. Mimo że ta jest 11 metrów niższa, przynajmniej ten taras widokowy. No ale jest tego samego typu, więc trzeba zachować zimną krew. Pora na mnie, powoli schodzę na parking. Co do szlaku na Jagodną, to jest to taka spacerowa ścieżka, mniej więcej na 3 godziny chodzenia i to już w obie strony. Podejść też nie ma zbyt dużo, widoków też nie, przynajmniej na podejściu, bo te panoramy z wieży widokowej naprawdę sporo wynagradzają. Jeżeli więc będziecie w okolicy, to śmiało uwzględnijcie ją w swoich planach, jeżeli lubicie takie spacerowe ścieżki. Tak jak wspominałem na początku, jestem tutaj w okolicach Dusznik-Zdroju. Dzisiaj chciałem poodwiedzać ciekawe miejsca w Górach Bystrzyckich. Jeżeli pogoda mi pozwoli, to dowiecie się o tym w kolejnych odcinkach. Teraz zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia.